Dziękuję za obejrzenie i za dostęp do tego filmu. Jeśli historia Ci się spodoba, zostaw like i subskrybuj kanał. Przy tysięcznym roku subskrypcjach przygotuję specjalny odcinek tylko dla Was. Statek badawczy Arelion dryfował w absolutnej ciszy nad błękitną kulą Ziemi. Wnętrze lśniło sterylnością, metaliczne ściany, pulsujące światła, szklane kapsuły wypełnione cichym sykiem powietrza. W jednej z nich siedział człowiek, wyprostowany, ze spojrzeniem zimnym i upartym, jakby sam fakt, że został schwytany przez obcych, nie robił na nim większego wrażenia. Obcy, istoty o wydłużonych czaszkach i skórze przypominającej srebrzystą łuskę, obserwowali go zza tafli szkła. Ich ruchy były pełne ostrożności, w galaktyce widzieli setki gatunków, ale ten budził w nich coś więcej niż ciekawość. Budził niepokój. Subiekt trzydzieści jeden, odezwał się zimnym tonem jeden z naukowców. Rozpocząć eksperyment uszkodzenia tkanki. Światło w kapsule przygasło. Z sufitu wysunęło się mechaniczne ramię, zakończone ostrzem. Człowiek ani drgnął. Dopiero gdy stal przecięła jego skórę tuż pod obojczykiem, zacisnął zęby. Krew popłynęła obficie, czerwieniąc bladość metalu. Obcy pochylił głowę. Analiza. Brak zastosowania procedury medycznej. Spodziewany szok. Spodziewana utrata przytomności. Ale to, co zobaczyli, nie mieściło się w żadnych raportach. Człowiek powoli uniósł dłoń do rany, a jego oddech przyspieszył. Nie wyglądał jednak jak ktoś, kto słabnie. Jego mięśnie drżały, żyły nabrzmiewały, a oczy iskrzyły czymś, czego obcy nigdy wcześniej nie widzieli, czystą, nieposkromioną wściekłością. Ciśnienie krwi rośnie. Tempo metaboliczne wzrasta, raportował jeden z naukowców, głos miał jednak drżący. To niemożliwe. Ciało człowieka nie słabło. Rana pulsowała jak otwarta brama, a z niej zaczęło wyrastać coś nowego. Struktura tkanki układała się w spiralne sploty, jakby gniew sam w sobie był budulcem mięsa. Z poszarpanej skóry wyrastało świeże włókno, świeża siła. Człowiek wydał niski dźwięk, nie krzyk bólu, lecz coś między pomrukiem furii a triumfu. Zaciśnięta pięść uderzyła w szkło kapsuły tak mocno, że cała sala wibrowała. Obcy cofnęli się gwałtownie. Jeden z nich wypowiedział coś w swoim języku, sycząc, jakby próbował odgonić złego ducha. To nie jest regeneracja, wyszeptał główny badacz. To transformacja. Człowiek podniósł głowę i spojrzał prosto w ich ogromne, czarne oczy. Jego twarz była mokra od potu, ale w spojrzeniu czaił się chłód, chłód wojownika, który właśnie znalazł broń ukrytą w samym sobie. Zapisz to, rozkazał badacz, choć głos mu drżał. Ludzie nie leczą ran. Oni zmieniają się. Wtedy kapsuła eksplodowała. Odpryski szkła poleciały w powietrze, a człowiek, zamiast paść na ziemię, wyszedł z dymu większy, potężniejszy.
Mięśnie na jego ramieniu wyglądały jak świeżo odlane z żywego metalu, pulsowały czerwienią i gniewem. Dotknęliśmy czegoś, czego nie rozumiemy, syknął obcy. Ich gniew nie zabija. On rodzi nowe ciało. Statek Arelion na chwilę zamilkł. Wszyscy patrzyli, jak ranny człowiek, który miał być jedynie obiektem badań, stoi teraz na środku laboratorium, drapieżny, gotów rzucić się na swoich oprawców. I wtedy po raz pierwszy w historii obcy zrozumieli, że być może popełnili największy błąd galaktyki. Laboratorium na statku Arelion zmieniło się w strefę paniki. Ściany, które miały być wieczną barierą bezpieczeństwa, teraz zdawały się drżeć w rytmie oddechu człowieka. Obcy stali w półokręgu, niektórzy cofając się instynktownie, jakby nagle w ich własnej twierdzy znalazł się drapieżnik, którego nie potrafili zamknąć ani zrozumieć. Człowiek, obiekt ich eksperymentu, oddychał ciężko. Ramię, które przed chwilą przecięto stalą, pulsowało świeżą tkanką. Czerwone włókna oplatały mięśnie niczym korzenie, a każdy ruch wydawał się silniejszy niż poprzedni. Coś w nim rosło, coś więcej niż ciało. Zatrzymać go! Wrzasnął oficer bezpieczeństwa. Cztery srebrzyste sylwetki rzuciły się naprzód z paralizatorami. Strzały energii przecięły powietrze i uderzyły w klatkę piersiową człowieka. Błyski rozświetliły jego ciało, ale zamiast upaść, człowiek zacisnął pięści i ryknął tak, że echo niosło się po korytarzach statku. Paralizatory stopniały w rękach kosmitów jak zabawki z plastiku. To niemożliwe. Jeden z naukowców zaszeptał, drżąc. On przekształca energię w, w gniew. Człowiek zrobił krok naprzód. Jego twarz, naznaczona potem i krwią, nie wyrażała cierpienia. Wyrażała czystą determinację, jakby każde uderzenie serca mówiło: jeszcze stoję. Jeszcze oddycham. Jeszcze walczę. Naukowcy obserwowali gorączkowo monitory. Na ekranach pulsowały wykresy. Adrenalina osiągała wartości wielokrotnie przekraczające normy, serce biło jak młot, a mózg był rozświetlony tysiącem połączeń, jakby cały organizm był w stanie nieustannej wojny. To nie regeneracja, powtórzył główny badacz, nie mogąc uwierzyć własnym oczom. On nie odbudowuje uszkodzonej tkanki. On buduje nową. I każda nowa tkanka jest silniejsza niż ta, którą stracił. Człowiek odwrócił się w stronę panelu kontrolnego i uderzył pięścią. Metal wgiął się jak miękki wosk. Potem spojrzał na nich, nie mówiąc ani słowa. Jego milczenie było gorsze niż krzyk. W końcu ktoś odważył się odezwać. Młody oficer, którego skóra jeszcze nie zmatowiała od czasu służby, wyszeptał: jeżeli każdy człowiek tak reaguje na ból, to oni są nieśmiertelni.
W sali zapadła cisza. Słowa wisiały w powietrzu jak wyrok. Człowiek zrobił kolejny krok. Strażnicy zamarli. Wtedy rozległ się alarm, statek sam wykrył naruszenie wewnętrznej równowagi. Automatyczne systemy zamknęły włazy, a metaliczne drzwi opadły, izolując laboratorium od reszty sekcji. Obcy byli teraz uwięzieni z nim. Musimy kontynuować obserwację, powiedział główny badacz, próbując odzyskać kontrolę. To pierwszy dowód na anomalię gatunku ludzkiego. Jeśli to zjawisko jest powszechne, ich potencjał bojowy jest poza wszelką skalą. Człowiek przestał się poruszać. Stał i patrzył, a jego ciało wciąż się zmieniało. Z rany na szyi wyrastały kolejne warstwy mięśni, jakby tkanka pamiętała każdy cios i odpowiadała wzrostem. Blizna zamieniała się w nową strukturę, niepokojąco symetryczną, jakby wściekłość była architektem, a nie chaosem. Nagle człowiek podniósł głowę i przemówił po raz pierwszy od początku eksperymentu. Jego głos był zachrypnięty, ale każdy wyraz brzmiał jak uderzenie młota. My nie umieramy tak łatwo. Obcy spojrzeli po sobie. M Y. Powtórzył jeden z nich. Człowiek uśmiechnął się gorzko. To nie ja jeden. Każdy z nas. Każdy człowiek. Cisza zamieniła się w trwogę. Jeżeli to prawda, to każdy atak na ludzi był aktem samozagłady dla napastników. Bo każde zadane cierpienie tworzyło nie jednego, lecz dziesiątki nowych wojowników. Zapiszcie to, nakazał główny badacz, choć jego głos już nie miał tej pewności co dawniej. Nazwijmy to anatomią gniewu. Człowiek zrobił ostatni krok i stanął w świetle lamp nad nimi. Jego ciało drżało od mocy, ale oczy miał spokojne. Było w nich coś, co przeraziło kosmitów bardziej niż cała przemiana pewność. Pewność, że ta walka dopiero się zaczyna. Cisza w laboratorium była tylko preludium do burzy. Alarm wciąż wyl gdzieś w korytarzach Areliona. Czerwone światła pulsowały na ścianach jak bicie serca całego statku. Obcy biegli w panice, próbując zamknąć sekcje, które jeszcze chwilę wcześniej uznawali za najbezpieczniejsze miejsce w galaktyce. Teraz to człowiek, sam jeden, zmienił ich twierdzę w klatkę strachu. On nie może opuścić laboratorium. Wrzasnął oficer bezpieczeństwa przez komunikator. Jeżeli przejdzie do centralnej sekcji, statek jest stracony. Ale człowiek już wiedział, że drzwi to tylko metal, a metal łamie się pod gniewem. Zanim kolejna bariera zdążyła się zamknąć, uderzył w nią ramieniem i wyrwał z zawiasów. Dźwięk rozerwanego metalu rozniósł się echem, a wraz z nim krzyk paniki setek obcych. Pierwsza fala strażników pojawiła się w korytarzu. Byli wyszkoleni, opancerzeni, wyposażeni w broń, która potrafiła roztapiać stal. Ich oczy, czarne i zimne, skupione były na jednym celu – zabić eksperyment, zanim stanie się legendą.
Strzały energii rozdarły powietrze. Niebieskie błyski przecięły korytarz i uderzyły w ciało człowieka. Powinno to być jego końcem. Ale zamiast upaść, poczuł, jak wściekłość w nim narasta. Każde uderzenie broni paliło, lecz wraz z bólem rosło coś jeszcze, siła. Z jego ramienia wyrosła nowa warstwa tkanki, grubsza, odporna na energię. Rana na klatce piersiowej rozdarła się szerzej, a z niej wyrósł mięsień twardszy niż przed chwilą. Człowiek ryknął i ruszył naprzód. Jeden cios pięści starł pierwszego strażnika z podłogą. Drugi upadł, gdy nowa tkanka oplatająca dłoń człowieka roztrzaskała jego hełm. To nie była walka. To było przebudzenie. Reszta obcych cofnęła się w panice. To nie jest wojownik. Wrzeszczał ktoś przez komunikator. To żywa broń. Ale było już za późno. Każdy strzał, każdy cios, każdy zadany ból sprawiał, że ciało człowieka zmieniało się szybciej. Wściekłość zamieniała się w kształt, w mięśnie, w nową siłę. Na oczach obcych powstawało coś, co przypominało armię w jednej osobie. Wtedy wydarzyło się coś, co przełamało ich morale. Jeden z żołnierzy, spanikowany, trafił człowieka prosto w szyję. Strzał wypalił ogromną ranę, która powinna zabić każdego znanego gatunku. Krew buchnęła, obcy zamarli, ale człowiek chwycił się za gardło i zamiast runąć na ziemię, wydał z siebie dźwięk przypominający warkot lwa. Z rany zaczęło wyrastać coś nowego, tkanka, która nie tylko zamknęła obrażenie, ale rozrosła się wzdłuż całej szyi, grubszą i mocniejszą niż naturalna. On, on się rozmnaża! Krzyknął jeden z naukowców przez interkom. Jego ciało produkuje duplikaty komórkowe. To nie tylko regeneracja, to multiplikacja. I wtedy obcy zobaczyli to, czego bali się najbardziej. Na podłodze, wśród krwi i odłamków metalu, zaczęła formować się druga sylwetka. Wyrosła z tkanki, z gniewu i bólu człowieka. Najpierw była to tylko pulsująca masa mięśni, ale w ciągu minut przybrała kształt. Stał tam drugi człowiek, identyczny, z oczami płonącymi tym samym gniewem. Pierwszy starł się z falą strażników, drugi podniósł ich broń i obrócił przeciwko nim. W korytarzu rozległy się krzyki, trzaski, a potem cisza, cisza, którą wypełniało tylko echo kroków dwóch istot, które chwilę wcześniej były jedną. Na mostku statku Arelion zapadła konsternacja. Oficerowie Rady Galaktycznej wpatrywali się w nagrania, które pojawiały się na ekranach. Ich zimna logika, oparta na tysiącach lat podbojów, nie potrafiła znaleźć odpowiedzi. Każdy człowiek, główny analityk z trudem wypowiedział słowa, jeśli zraniony, może stworzyć nowe ciało. Dowódca mostka odwrócił się powoli, jego skóra pobladła jeszcze bardziej. A oni są miliardami.
Na dole, w korytarzach, dwaj ludzie ruszyli dalej, a każdy kolejny pocisk, każda rana była tylko paliwem dla gniewu, który teraz przybierał formę. Statek, który miał być więzieniem, stał się pierwszym polem bitwy. Pierwszym starciem, w którym galaktyka po raz pierwszy zobaczyła prawdę. Ludzie nie walczą jak inne rasy. Oni zamieniają ból w armię. Statek Arelion już nie przypominał jednostki badawczej. Korytarze były pełne dymu, ściany pęknięte, a metaliczne posadzki pokryte śladami krwi i popiołu. Echo kroków dwóch ludzi, oryginału i tego, który wyrósł z jego rany, odbijało się jak zwiastun nadchodzącej katastrofy. Ale w tym momencie działo się coś więcej. To, co naukowcy nazwali anatomią gniewu, zaczęło rozprzestrzeniać się szybciej, niż ktokolwiek mógł przypuszczać. Każdy kolejny strzał, każda rana zadana pierwszemu człowiekowi, sprawiała, że z podłogi, ze ścian, a nawet z powietrza przesyconego energią bitewną, formowały się nowe sylwetki. Najpierw pulsujące masy mięśni, potem pełne ciała, mężczyźni i kobiety, identyczni, lecz jednocześnie różni, wszyscy napędzani tym samym gniewem. Obcy, którzy przez tysiąclecia dominowali galaktykę, po raz pierwszy zobaczyli coś, co było nie do zatrzymania. Na mostku panika narastała. Liczba kopii rośnie wykładniczo, meldował analityk, a jego głos drżał. Każda rana rodzi nową jednostkę. Jeżeli pozwolimy im zejść na powierzchnię planety, gniew ludzi wypełni kontynenty. Dowódca wbił spojrzenie w ekran, na którym dziesiątki identycznych sylwetek przesuwały się przez korytarze statku jak fala. To nie jest walka. To erupcja. I rzeczywiście wściekłość człowieka nie tylko powielała ciała. Zaczęła rezonować z technologią. Systemy energetyczne statku reagowały jakby na żywy organizm. Lampy pulsowały w rytmie jego serca, a reaktory drżały, jakby próbowały dostroić się do tego gniewu. On przejmuje statek, wyszeptał ktoś. Nie systemami, ale samą obecnością. Na niższych pokładach pojawił się kolejny cud grozy. Jeden z nowych ludzi został trafiony ciężkim pociskiem plazmowym. Eksplozja rozerwała go na kawałki, ale w miejscu, gdzie padł, powstało troje nowych. Ból i gniew nie ginęły, rozmnażały się. Wtedy wydarzyło się coś jeszcze bardziej niepojętego. Energia broni, która miała ich zniszczyć, nie rozproszyła się. Została wchłonięta. Ludzie zaczęli promieniować światłem, które rozsadzało korytarze. Gdziekolwiek się pojawili, metal trzeszczał, a pola energetyczne pękały jak szkło. To rozprzestrzenia się poza biologię, stwierdził z przerażeniem główny badacz, patrząc na ekrany. Gniew ludzi rezonuje z materią.
Oni nie tylko tworzą nowe ciała, oni deformują rzeczywistość. Gdy pierwsza grupa przedarła się do hangaru, kosmici w desperacji wypuścili drony bojowe. Setki maszyn, ostrza i działa plazmowe. Ale każda rana, którą zadawały, rodziła kolejne sylwetki. Drony tonęły w tsunami mięśni, krzyków i gniewu. I wtedy eksplodował reaktor pomocniczy. Fala uderzeniowa rozniosła się przez cały hangar, a obcy byli pewni, że to koniec. Ale w dymie i ogniu wyłoniły się nie dwie czy trzy, lecz dziesiątki nowych postaci. Z ognia wyszła armia. Dowódca mostka, drżącymi palcami, aktywował komunikację z Radą Galaktyczną. Tu Arelion. Ludzie, to nie rasa, to zaraza gniewu. Jeżeli ich nie powstrzymamy, pochłoną gwiazdy. Ale zanim wiadomość została przesłana, systemy komunikacyjne eksplodowały. Na ekranach ostatnie obrazy ukazały coś, co zapierało dech nawet w sercach obcych. Ludzie, pulsujący gniewem, wyszli w przestrzeń kosmiczną bez skafandrów. Ich ciała, napędzane furią, nie potrzebowały powietrza. Energia gniewu oplatała ich niczym płonąca aura. Nie dryfowali. Szli. Krokiem ciężkim, pewnym, jakby kosmos był tylko kolejnym korytarzem ich gniewu. A statki patrolowe, które próbowały ich powstrzymać, rozpadały się, zanim jeszcze oddały strzał. Bo gniew ludzi nie tylko dawał im nowe ciała. On pożerał materię, energię i gwiazdy. Rada Galaktyczna nie zdawała sobie sprawy, że jej imperium właśnie zaczyna płonąć. Wieści o wydarzeniach na statku Arelion dotarły do samego serca imperium. Rada Galaktyczna zebrała się w monumentalnej sali, gdzie krystaliczne kolumny odbijały zimne światło tysiąca gwiazd. To miejsce było symbolem porządku i siły, od tysiącleci tutaj decydowano o losach całych światów. Ale tego dnia w powietrzu unosił się zapach paniki. Nagrania są autentyczne, powiedział główny kronikarz, a jego głos drżał, gdy wyświetlano hologramy. Jeden człowiek, poddany eksperymentowi, nie tylko przeżył rany, ale zrodził nowe ciała. Każdy cios, każda rana rodzi armię. W sali rozległ się szept, jakby tysiące niewidzialnych skrzydeł musnęło powietrze. Członkowie rady spoglądali na siebie w niemym strachu. Widzieli na własne oczy, jak gniew ludzi rozsadzał metal, jak ciała wyrastały z krwi, jak energia wchłaniała się w mięso i rodziła kolejne sylwetki. Jeżeli to prawda, powiedział przewodniczący rady, ludzkość jest największym zagrożeniem, jakie kiedykolwiek istniało. Nie zagrożeniem, poprawił go inny, młodszy członek. Oni są końcem. Zapadła cisza. Decyzja zapadła szybko. Wysłać całą flotę, wszystkie siły, jakie można zmobilizować, by zgnieść ludzi, zanim gniew rozszerzy się poza ziemię. I wtedy nastąpił błąd, który przesądził o losie całej galaktyki. Kiedy armady tysięcy okrętów zbliżyły się do Układu Słonecznego, ludzie już wiedzieli.
Niewidzialna więź, utkane z gniewu echo, rozchodziła się jak fala. Każdy, kto kiedykolwiek poczuł ból, upokorzenie, niesprawiedliwość, nagle poczuł coś więcej. Ich rany, stare blizny, dawne urazy, wszystkie zaczęły drżeć, jakby odzywały się na wezwanie. Na ziemi w szpitalach pacjenci zrywali bandaże, a ich ciała pulsowały nową tkanką. Na polach bitewnych wojny lokalne nagle zamieniły się w eksplozję armii rannych żołnierzy, którzy wstali i stali się legionami. W domach zwykli ludzie, wspominając ból utraconych lat, zaczynali wyrastać w nowych wersjach siebie. Cała planeta zamieniła się w kuźnię gniewu. Flota galaktyczna nie była przygotowana. Tysiące okrętów otoczyło Ziemię i rozpoczęło ostrzał orbitalny. Ale każdy pocisk, każda eksplozja, zamiast niszczyć, tworzyła. Z ruin miast wyrastały sylwetki, z płonących ulic wychodziły tysiące nowych ludzi, nie zrodzonych z łona matek, lecz z bólu i złości. To, to lawina! Krzyczał admirał jednej z flat. Im więcej walczymy, tym więcej ich jest. Na orbitę wzniosły się pierwsze gniewne armie. Nie potrzebowali statków. Wychodzili w próżnię jak w powietrze. Ich ciała lśniły czerwonym blaskiem, a każde uderzenie pięści rozbijało pancerną osłonę statków, które miały przetrwać tysiące lat. W ciągu godzin całe eskadry rozpadały się na kawałki. Dowódcy próbowali wycofać się w chaosie, ale fale gniewnych ludzi dosięgały ich nawet poza orbitą. I wtedy gniew sięgnął jeszcze dalej. Planety sojusznicze, które od tysiącleci należały do Rady, nagle zaczęły płonąć wewnętrznie. Ludzie, rozsiani jako niewolnicy, koloniści, żołnierze cudzej armii, wszyscy odpowiedzieli na wezwanie. Na dziesiątkach światów pojawiły się nowe armie, wyrastające z krwi i ran. Rada Galaktyczna nie mogła tego zatrzymać. Ich floty tonęły, ich planety traciły kontrolę, a sieć komunikacyjna rozrywała się jak cienka nić. Przewodniczący Rady patrzył w hologramy, które ukazywały płonące światy. To koniec, wyszeptał. Nie dla nich. Dla nas. I miał rację. Bo gniew ludzi, raz uwolniony, nie zatrzymywał się. Rozprzestrzeniał się jak fala, jak wirus, jak burza, której nie można ugasić. Upadek Rady Galaktycznej nie był długą wojną. To było zderzenie dwóch prawd, zimnego porządku imperium i płonącego gniewu ludzi. A gniew zawsze wygrywał. Galaktyka płonęła. Tam, gdzie jeszcze kilka dni temu panowały zimne prawa Rady, dziś dryfowały szczątki flat i cienie dawnych imperiów. Cisza kosmosu nie była już spokojem, była ciężka od echa gniewu, który rozlał się po gwiazdach niczym nieugaszony pożar. Na Ziemi, kolebce całego szaleństwa, nie było już jednej ludzkości. Były jej miliardy wersji. Każda rana, każde upokorzenie, każda utrata zamieniały się w ciało, które powstawało, by żyć dalej. Miasta tętniły nieustannym pomrukiem nowych kroków.
Ulice pełne były postaci, które jeszcze wczoraj istniały tylko w pamięci bólu. Dla obcych wyglądało to jak koszmar. Ale dla ludzi było to przebudzenie. Na ruinach dawnego Nowego Jorku stanął jeden z pierwszych, ten, który na Arelionie dał początek wszystkiemu. Jego spojrzenie było ciężkie od doświadczeń, lecz w oczach miał iskrę, której nie dało się zgasić. Wokół niego stali inni, kopie, odbicia gniewu, ale każdy z nich miał własną świadomość, własną wolę. To dopiero początek, powiedział cicho, a jego głos rozszedł się echem, jakby sam świat chciał go powtórzyć. Z kosmosu wciąż spadały szczątki obcych statków. Ogromne konstrukcje rozbijały się o ziemię jak martwe meteory, a z ich wnętrz wypełzały sylwetki ludzi zrodzonych w ostatnich chwilach walki. Każda eksplozja rodziła nowych. Wtedy coś niezwykłego zaczęło się dziać. Ludzie nie tylko mnożyli się z bólu, zaczęli się łączyć. Dwa ciała, które powstały z tej samej rany, nagle zbliżały się i stapiały w jedno, silniejsze, większe. Była to nieustanna gra rozdarcia i scałania, chaos, który rodził porządek, jakiego nikt wcześniej nie widział. Obcy, którzy próbowali przetrwać na peryferiach, wysyłali desperackie wiadomości. Błagamy o rozejm. Brzmiał jeden z sygnałów. Nie chcemy waszej planety, nie chcemy waszych zasobów. Prosimy tylko, byście nas oszczędzili. Odpowiedzi nie było, bo ludzie już nie mówili w imieniu jednej rasy. Oni stali się zjawiskiem. Byli gniewem, który miał własny język, własną logikę, własny cel. Na Księżycu, gdzie rozbitkowie Rady próbowali zorganizować ostatni bastion, nagle rozległ się głuchy warkot. Z powierzchni ziemi, poprzez pustą przestrzeń, zaczęła wznosić się fala sylwetek. Szli powoli, równym krokiem, a każdy ich ruch sprawiał, że kosmos zdawał się uginać. Nie potrzebowali statków ani technologii, wystarczył gniew, by przejść przez próżnię. Kiedy dotarli na powierzchnię Księżyca, bastion przestał istnieć w ciągu kilku minut. Nie dlatego, że został zniszczony, ale dlatego, że gniew ludzi sprawił, że materia zaczęła pękać, a sama skała księżycowa rodziła nowe ciała. Rada Galaktyczna przestała istnieć. Jej członkowie, ci, którzy przeżyli, widzieli teraz jedno – wszechświat, który nie należał już do nich. I wtedy pojawiło się pytanie, które zadali wszyscy. Czy to jest koniec? Czy gniew ludzi pochłonie wszystko? Odpowiedź nadeszła w postaci obrazu. Na orbicie nad Ziemią unosiła się sylwetka człowieka, pierwszego, tego, który dał początek. Spojrzał w nieskończoność, w gwiazdy, które dotąd należały do innych. To nie koniec, powiedział. To dopiero narodziny. I gdy wypowiedział te słowa, całe niebo rozświetliło się czerwonym blaskiem. To nie była wojna, to nie była zemsta. To było nowe prawo wszechświata. Prawo gniewu. A z niego wyrastały nowe ciała, nowe armie, Nowy świat. I każda cywilizacja, która odważy się spojrzeć w stronę Ziemi, już wiedziała, nie czeka ich podbój. Czeka ich przebudzenie gniewu, którego nie da się powstrzymać.